Uwaga! W odcinku występują śladowe ilości dedukcji.
My name is Sherlock Holmes, and this is my colleague, Dr. Watson. Would you be so kind as to answer our questions?
Hej, jak się macie? Mam nadzieję, że wyśmienicie. Ja jestem Tax Beauty, a to jest Sherlock Holmes, Crimes and Punishment. Hpsz. I właśnie wybieramy się do Baker Street, aby zbadać dowody, które znaleźliśmy w poprzednim odcinku i właśnie w ten oto sposób dowiemy się, kto był zabójcą. Znaczy, jeszcze nie dowiemy się, ale będziemy przynajmniej wiedzieli, czym było poplamione i jak wydobyć tą plamę z dziennika, aby osiągnąć to, czego oczekujemy, czyli właśnie tego, co pisał tenże niemiły pan w momencie, gdy go złapaliśmy. Wiem, że tęskniliście za tym odcinkiem, ja je udostępniam co tydzień, przynajmniej mam nadzieję, że tak dalej zostanie. Ten odcinek, który oglądacie, jest ostatnim odcinkiem, który nagrywam przed wyjazdem do właśnie tamtego miejsca, gdzie toczy się akcja gry, więc się jaram tym strasznie. I ogólnie jak wrócę, będzie odcinek jeden z kamerką. Nie wiem, czy wam się spodoba. Jak wam się spodoba, to będzie fajnie, jak wam się nie spodoba, to będzie słabo w sumie. Dobra, jesteśmy na miejscu i właśnie wybieramy się. Ja już wiem, gdzie się wybrać. Wpadłem na to przy włączaniu gry. Wcześniej nie miałem pomysłu, miałem się plątać po mapie, ale tak, trafiłem. Dobrze.
I need to prepare a chemical agent that is capable of removing fresh ink.
Woo!
For this purpose, the chemicals from the flasks should be combined in a certain order to perform a chain reaction.
Kuźwa, jak ja tego nienawidzę.
First condition, all 7 reagents should be used. Second condition, orange reagent should be the third one in the sequence after the blue reagent. Third condition, colorless reagent should be added after the orange reagent.
Chwila, czyli mamy pomarańczowe, białe, niebieskie i zielone. Więc niebieski na pewno musi być, chwila.
First condition, second, third.
Dajcie mi pomyśleć. Dobra, wiem! Wiem! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czyli pierwszy musi być niebieski. W takim wypadku czwarty będzie pomarańczowy. Piąty będzie nie, nie może tak być. Czyli niebieski musi być czwarty. Tak, niebieski musi być czwarty. Czyli wcześniejszy niebieski musi być Jeśli był czwarty, to musi być drugi. Czyli będzie drugi niebieski i czwarty niebieski. I wtedy wszystko powinno się zgrać, tak? Nie, nie, źle, źle, źle. Będzie drugi niebieski, trzeci niebieski, tu będzie o 2. Pomarańczowy, nie. Pierwszy. O 2, pomarańczowy, biały. Tu o 2, pomarańczowy, biały. Pierwszy i trzeci ma być niebieski. Czwarty i szósty pomarańczowy, piąty i siódmy. Czyli tak, najpierw dodajemy niebieski. Okej. Odczynnik. Kuźwa, zapomniałem, jak to było. Teraz dodajemy zielony. Odczynnik. Dobra. Teraz dodajemy niebieski. Tak? Jak się rypnąłem, to będziemy w dupie. Teraz dodajemy niebieski. Teraz pomarańczowy. Już mi tu się wyświetla z resetu, ja się stresuję. A jak to jest źle? Bezbarwny. Nie no, jestem prawie pewien, że to ma być tak. Pomarańczowy. Okej. I bezbarwny. Chwila prawdy.
Done. Now I can proceed further.
Woohoo! Kto jest mistrzem? O tak, baby. Lubisz to? Hpsz. Teraz chwila prawdy, co się okaże, co odkryjemy.
Let us see if the content of this letter sheds a little light upon the mystery.
Już widzę, co tam jest napisane. Kup mleko i chleb. Wow, nawet ładnie dali te... Jak to się nazywa? Po prostu ładnie podłożyli tekst polski. Już tyle ci wystarczy? Mogę to zmazać w ogóle?
I did as you asked and hid them well. Interesting. How would Hartley react to this?
Spełniłem twoją prośbę i dobrze je ukryłem, ale błagam, przemyśl jeszcze propozycję. Przysięgam i pamiętam o naszym przyrzeczeniu. Nie zrobiłem nic niehonorowego, za co ty oskarżasz mnie. Dobra. Dialog, list znaleziony u Hartleya. W takim razie Muszę chwilę pomyśleć. Jest Dawson i jest Nelligan. Z tym, że był Dawson. A kogo zabili? Hartley to jest ten, kogo złapali. I był Dawson, ten zabity, tak? Chyba tak. W takim razie treść listu. Dobra, tym zajmiemy się potem. Ale tymczasem zobaczmy, co się pojawiło w dedukcji. W dedukcji się pojawił list. Ślad Hartleya. A może list i zaginiony dokument? Nieważne. Jestem, kurde, debilem. Dobra. Na razie to zostawmy, wybierzmy się do miejsca zwanego Scotland... O.
A new suspect, but this one refuses to talk.
Hej, Watsonie.
This case is more interesting than I first imagined.
Fajnie, on nam mówi, co my właśnie robimy. Miło. Dobra, wybierzmy się do Scotland Yardu. Nie wiem, czy będziemy mogli przesłuchać. Oczywiście pewnie dedukcję możemy zrobić. Ale nie mam pomysłu. Peter Carey nie pali. To nie ma żadnego znaczenia. Zaginione blaszane pudełko może... Nie. Nie. Dobra, luj z tym. Heh! Wiedziałem. Ja żem to czuł. Dobra, mamy to. Zaginione dokumenty pewnie nie pasują do... Pasują. <laughs> A, 2 na 10. Woo! W blaszanej puszce znajdowały się wartościowe obligacje. Dokonano kilku prób włamania, aby Nelligan szukał... Dobra. Co to jest? Motyw Nelligana. John Nelligan mógł zostać złapany na kradzieży obligacji. To mógł być motyw zabójstwa Petera Careya. Albo John Nelligan padł ofiarą okrutnego losu. Nie pasuje do profilu mordercy ani pod względem fizycznym, ani psychologicznym. Bardziej drugie. No niestety. A jakbym dał tak? A, to by tam poszło. Bardziej sądzę, że szczęśliwy rzut. Dwóch ich tam raczej nie było. Przynajmniej nie wydaje mi się. Bardziej mi się wydaje, że Hartley go zabił, niż że Nelligan go zabił.
Ale to już moja opinia. O! O. Mogę wejść do jego pokoju. Co to jest? Nosy. Jest nos po kolei prosty, zagięty, czy tam jak to się mówi, gargulcowaty? Nie wiem.
How is the investigation going, Mr. Holmes? Do you have any idea who the murderer is yet?
Dochodzenie. <laughs> Mordercą jest Hartley.
Please escort this suspect for interrogation. So tell me, Mr.
Co pan ukrył, panie Hartley?
What did you hide?
Hide? What are you talking about?
Oczywiście chodzi o list.
I did as you asked and hid them well. Should I continue?
My letter? But the ink? That's impossible.
A touch of chemistry, nothing special.
Well, you're a smart one, but it's nothing. If you want to know, I was referring to my tools. It was to do with my work, see?
I will check that, Mr. Hartley.
W takim razie chodzi o zginione, Boże.
Before, Hurtley's stories are false leads, but now I know one thing for certain.
Zaginione blaszane pudełko?
I must examine the site where the garden tools are kept at Woodman's Lee.
Dobry pomysł, mój kompadre.
What am I doing here?
W takim razie wybieramy się do Woodman's Lee. I nawet wiem, do którego pomieszczenia. Jak mniemam, wy także wiecie. Jako że oglądaliście zapewne poprzednie odcinki. Jeśli nie, to zapraszam was bardzo serdecznie. Yo. Okej, jazda. Jazda, jazda, biała gwiazda. Woo! Go, go, go. Biegniemy. Niesieni falą odkryć i dowodów nowych. Pewnie będą zamknięte drzwi. Dlatego będziemy musieli się udać do pani Hartley? Nie, jak ona się nazywa? Do niej, po klucz. No proszę, proszę, strzały w dziesiątkę. Zacznijmy od Liam Hartley.
Does the name Liam Hurtley mean anything to you?
No, I don't know anyone by that name.
Kłamiesz, kobieto, kłamiesz.
Madam, we have information that the valuable stolen papers are hidden amongst the garden tools here at Woodman's Lee. We need to find them.
Oh, my. Our tools are kept inside the shed that's right behind me. Here is the key to open it.
Sherlock ma zielone oczy. Woo! Wyczuwam trafienie. Dobra, mamy drzwi. I możemy wyjść do środka.
Let's see what could be hidden here.
Zacznijmy od... Co to jest T?
Wzrok orła. Niczym Ezio. Deski. <gasps> O nie! Gimnazjalistki atakują. Już? Zauważyłeś to? No patrzcie, zauważył. Dobra, sprawdźmy ten trop. Podważając deskę. Dobra, no już. Okej. Małe drewniane puzderko. Mamy tu jakiś zamek swego rodzaju. Tylko co to może być? Pewnie kolejna zagadka logiczna. Obracaj cylindry zamka, aby utworzyły ciągłą linię. Pamiętaj, że niektóre linie wprowadzają w błąd. Żeby utworzyły ciągłą linię. Przełącz. A, okej, dobra, już rozumiem, już łapię. Okej. Zacznijmy od tej. Załóżmy, że to jest ta. Hehehe. Oszukajmy system. Po prostu weźmy to tak. Ha! Magia! Wystarczyło po prostu popatrzeć z boku, jak idą linie proste. Tam nie było chyba dużo opcji.
A bundle of letters and a woman's hat with the Carey family monogram.
Albo po prostu nam się trafiło. Carey.
Hurtley and Mrs.
To jest ten, co umarł, tak?
Carey were in a relationship. That is interesting.
Oho, ho, ho, nie znam człowieka, nie pierwszy raz w życiu go widziałam, nie. Najdroższy Liamie, odkąd cię poznałam, zawsze tak wspaniale mnie traktowałeś. Nie potrafię opisać tych uczuć, ale wiem, że to grzech i nie wyjdzie z tego nic dobrego. Boję się tego, co może się wydarzyć. Boję się postępować wbrew boskim przykazaniom. Jestem wdzięczna za twą troskę, ale nie mogę opuścić człowieka, z którym połączył mnie Bóg. Taka jest jego wola, więc to małżeństwo będzie moim krzyżem. Ten człowiek zamienia moje życie w koszmar. Ale siniaki w końcu bledną, więc nie martw się o mnie i spierdalaj. Tak? Mhm. Dobra, w takim razie porozmawiajmy z tą niecną niewiastą, która postanowiła zdradzić swojego męża. No, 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 nieładnie.
I am aware of your affinity with Liam Hurtley.
Oh, what are you talking about?
Uuu.
List Hartleya nie. Listy miłosne.
Mrs. Carey, we found your letters.
My letters? I asked Liam to return them to me.
Znaleźliśmy? <laughs> Nasza ekipa znalazła
I wanted to study them.
Where did Mr.
listy.
Hartley put them inside the garden shed?
I don't know. I wanted them back, but I couldn't see him, not after what happened.
Well, here they are.
Oh, this is terrible, terrible. Liam, how could he? After what he has done.
Dajesz jej materiał dowodowy, głupku.
You believe that he killed your husband?
No, I do not know. I do not know. Leave me alone, please.
Ale bym się śmiał, jakby ona zabiła.
Thank you, madam. I wonder if Wiggins has managed to find any sailors.
Wiggy, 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 Wiggins. Wiggy, wiggy, wiggy. Dobra. Mamy kolejny trop. Tym tropem jest wyznanie Judith. List i wyznanie. To jest to. Motyw Nelligana. John Nelligan mógł zostać złapany na kradzieży obligacji. To mógł być motyw zabójstwa Petera Careya. John Nelligan padł ofiarą okrutnego losu. Nie pasuje do profilu mordercy. A to było. Mi chodzi o to. Tak, dziękuję bardzo. Tu można było coś wybrać? Nie. Motyw Hartleya. Związek Liama Hartleya z Judith Carey mógł być motywem zabójstwa Petera Careya. Winowajcą jest Hartley. A jakbym dał tu, to byłby winowajcą byłby Nelligan. Tak, winowajcą jest Hartley. Daruj winę. Był zaślepiony miłością do żony Petera. Popełnił zabójstwo w afekcie, działając z przymusu emocjonalnego. Za swoje czyny musi jednak odpowiedzieć przed sądem. Tak. Winny śmierci okazał się Liam. Zapełnienie tej zbrodni. Za swe czyny musi jednak stanąć przed sądem. To. Tak. Dlaczego daruj winę? Nie rozumiem tego. Musi stanąć przed sądem, ale... Jako Sherlock powinniśmy być nieczuli, ale jak stanie przed sądem tak czy tak, no to raczej nam nie robi różnicy większej. I zaraz go dorąbiemy do końca i będzie BUM cyfykrzy! I nie żyjesz, ziomek. Zadarłeś z niewłaściwym ziomkiem, kolo. Yo. Jesteśmy na miejscu. Mieliśmy jeszcze porozmawiać z marynarzami, ale najwidoczniej postanowiliśmy wybrać wcześniej odpowiedź.
The case is solved. I am now ready to present the guilty party.
So tell me, who killed Black Peter?
Będziemy w dupie. Najwyżej.
Liam Hartley.
That doesn't surprise me. I've never seen a guiltier looking fellow.
Kurde, jak nie ma wątpliwości, to to musiało być złe.
He was in love with Judith Carey. It caused a conflict that proved fatal for her husband.
Kuźwa. <laughs>
I see. Come on now. Let us confront him.
Będziemy w dupie, bo się okaże, że to nie było to.
Liam Hartley, it was you who killed Black Peter. He learned of your relationship with his wife, and he asked that you meet him to share in a drink. Then began the quarrel. He drew his knife, and in self-defense, you took up the harpoon. Lestrade, please put that in your report.
I deny everything. You have no proof.
Calm down and thank your stars that Mr.
Czyli to jednak on!
Holmes just saved your neck.
Woo!
The case is resolved, Inspector. I shall return to Baker Street.
Very well, Mr. Holmes. Goodbye for now.
Liam Hartley zamordował Petera Careya, lecz działał w ramach obrony koniecznej przed uzbrojonym, wściekłym i pijanym marynarzem. Było to zabójstwo w afekcie. Hartley był zaślepiony miłością do żony Petera, Judith Carey. Postanawiasz wpłynąć na złagodzenie jego kary. Znalezione wskazówki 14. Konkluzja: winowajcą jest Hartley. Wybór moralny, daruj winę Hartleyowi. Przytrzymaj, aby sprawdzić konkluzję. Może odebrać przyjemność z gry. Co to jest odtwórz zakończenie? Zaakceptuj decyzję, tak. Za chwilę zakończysz tę sprawę i rozpoczniesz nowy rozdział. Kliknij nie, aby dokonać innego wyboru moralnego. Kliknij tak, jeśli odpowiada ci dokonany przez ciebie wybór. Specjalnie dla was sprawdzę konkluzję. Jednak niestety może to zepsuć radość z gry, więc jeśli wam to przeszkadza, to teraz tak przewincie mniej więcej o 30 sekund. Okej, lecimy. Dobrze, w takim razie mieliśmy dobrze. Woo! Dobrze mieliśmy winowajcę, ale wskazówki. No a w każdym razie, zaakceptuj decyzję. Wow, jesteśmy dobrymi detektywami, bitches! Ludzie, którzy podjęli ten sam wybór moralny, 55%. Ludzie, którzy tak samo rozwiązali sprawę, 10%! Jak to możliwe? Jesteśmy mistrzami, kurde, mistrzami świata w tym. Omygy! Dobra. <laughs> Zacząłem się jarać, a to pewnie nic takiego specjalnego. W każdym razie, dziękuję wam za uwagę. To był krótki odcinek, ale zakończyliśmy sprawę Czarnego Piotra. I widzimy się w kolejnym odcinku, w którym zmierzymy się z zagadką na torach. A ja tymczasem żegnam się z wami. Na razie, cześć!